Wypracuj nawyk zwycięstwa Napoleona Hilla to klasyka literatury motywacyjnej i samorozwoju, która zapoczątkowała nową erę w sposobie myślenia o sukcesie i osiąganiu celów. Autor opiera swoje przesłanie na zasadach psychologii sukcesu, kładąc nacisk na kształtowanie nawyków myślenia i działania, które prowadzą do osiągnięcia wielkich celów. Hill rozpoczyna od eksploracji mocy myśli i wpływu celu na osiągnięcia. Podkreśla znaczenie wyraźnie określonych celów jako klucza do skutecznego działania i motywacji. Autor analizuje proces tworzenia celów oraz techniki wizualizacji sukcesu jako narzędzia do programowania umysłu na sukces. W kolejnym rozdziale Hill omawia rolę wiary w siebie i samoufałowania w osiąganiu sukcesu. Podkreśla znaczenie pozytywnego myślenia i eliminacji lęków oraz ograniczających przekonań. Hill opowiada o technikach wzmocnienia wiary w siebie i budowania niezachwianej pewności siebie. Autor analizuje znaczenie planowania i systematycznego działania w procesie osiągania celów. Przedstawia metodę tworzenia skutecznych planów działania i omawia strategię pokonywania przeszkód oraz niepowodzeń w drodze do sukcesu. Hill podkreśla konieczność stałego działania i adaptacji planów do zmieniających się warunków. Hill koncentruje się na znaczeniu wytrwałości i determinacji w dążeniu do celów. Omawia różne strategie radzenia sobie z przeciwnościami i niepowodzeniami oraz rozwijania niezłomnej woli i zdolności do przetrwania trudności. Autor zachęca czytelników do utrzymania pozytywnego nastawienia i wiary w sukces nawet w obliczu trudności. W ostatnim rozdziale Hill skupia się na znaczeniu wydajności i efektywności w osiąganiu celów. Omawia strategię zarządzania czasem, priorytetów i energii, które pozwalają skupić się na najważniejszych zadaniach i maksymalizować efektywność działania. Hill zachęca czytelników do stałego doskonalenia siebie i poszukiwania nowych sposobów osiągania celów. Wypracuj nawyk zwycięstwa Napoleona Hilla to inspirujący przewodnik po drodze do sukcesu, oparty na zasadach psychologii sukcesu i osobistego rozwoju. Autor przekazuje czytelnikom kluczowe narzędzia i strategie potrzebne do osiągnięcia wielkich celów i spełnienia marzeń. Książka ta stanowi inspirujące i praktyczne kompendium wiedzy dla każdego, kto pragnie przekroczyć własne granice i osiągnąć prawdziwe zwycięstwo w życiu.